Witam, witam, dobry wieczór tego typu. Yy, subujcie, lajkujcie, widzowie. Jak wiecie, są problemy trochę, bo ja ustawiam kamerę i po prostu zwalnia ten obraz jeszcze tego typu, widzowie. Chcę dzisiaj wystartować, widzowie, ze streamem, naprawdę. Ale widziałem przez skoki obrazu, muszę sobie przysiąść, widzowie, przy tym i naprawdę sobie na spokojnie ustawiać, bo yy, zainstalowałem tą kamerkę tego, no i po prostu jeszcze muszę poustawiać, widzowie, tego typu, no trudno się mówi, widzowie, trzeba czekać tego typu, no sorry, widzowie. Ja się mówi, na, zainstalowałem tą kamerkę, żebyście widzieli ten obraz tego typu, no ale jest lekkie cięcia tego typu, widzowie, no i po prostu chcę na spokojnie przysiąść, widzowie, i naprawdę sobie na spokojnie ustawiać, testować. Jak będzie wszystko ok, widzowie, to po prostu wystartuję na spokojnie, bez żadnych awaryjnych takich prób tego typu, widzowie, no trudno. Musicie czekać, widzowie. Dziękuję za to, że za te donaty, które wpłacaliście i wpłacacie. Jak widzieliście, że tą kamerkę kupiłem tego typu. Widzowie, ja po prostu muszę teraz na spokojnie przysiąść, zacząć to ustawić na spokojnie. Widzowie. Yy, jutro to nie wiem, jak będzie jutro, bo mam tam w grafiku na popołudnie, no ale nic jeszcze nic nie wiem, bo kolega chce się ze mną zamienić tego typu. Nic nie wiem, tego będę się, widzowie, kontaktował z kolegą, bo mu jest tam bardzo po potrzebne, żeby się zamienić tego typu. Nie wiem, o co chodzi, nie jestem w temacie, widzowie, i po prostu on chce się ze mną zamienić. Przypuszczam, że będzie chciał może któryś ten dzień mieć yy, yy, tego, że będzie chciał na noc iść. Nic nie wiem, no po prostu jutro się będę kontaktował z, yy, widzowie, z kolegą tego za, albo teraz zadzwonię się dowiem tego typu, o co chodzi, a po prostu przysiądę sobie i widzowie po prostu zacznę sobie ustawiać tak, żeby e, jak się wystartuje, żeby nie było e, ustawień i inne rzeczy, bo to jest, was to wkurza, mnie wkurza, bo jakbym chciał z wami rozmawiać i tu wychodzi dupa tego typu.
Widzowie, i dlatego tak wszystko nie w tą stronę, ale to nie jest ważne. Ważne to, że trochę potestowałem tą kamerkę, ona jest dobra, tylko muszę sobie poustawiać tak powinno, żeby się nie zacinał obraz tego typu. Widzowie, no w ogóle dziękuję za to, że e, subujecie, lajkujecie, bardzo się z tego cieszę. No sorry za tą wpadkę tego typu, ale nic, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie, po prostu takie życie, no. Każdemu się coś takiego może trafić, też urządzenie tego typu może świrować tego typu, no właśnie, widzę, to jest nie ode mnie zależności, ja muszę poustawiać, potestować obrazowo, żeby nie były przeskoki tego typu. Ja po prostu na spokojnie będę sobie to ustawiał i po prostu wystartuję spontanicznie, jak zawsze. Dzisiaj spontanicznie wystartowałem, widzowie, i po prostu widzicie, jakie są efekty, jak spontanicznie instaluję i spontanicznie odpalam. Widzicie, co się dzieje. Wolę na spokojnie sobie to zrobić i zacząć na spokojnie to coś ustawiać tego typu. No sorry, widzowie, takie życie tego typu. Życzę wam dobranoc, subujcie, lajkujcie. Wkrótce się zobaczymy na live'ie tego typu. No wiadomo, że każdy teraz jest spłukany tego typu, no to wątpię w to, żebyście wpłacali donaty tego typu, bo każdy jest spłukany, każdy jest przed wypłatą tego typu, no właśnie. Ale na to nie zbyt nie liczę, tylko liczę, żebyśmy sobie rozmawiali, czyli żebym odpowiadał na wasze komentarze tego typu, no taka luźna rozmowa pomiędzy wami, ci co oglądają tego typu. Życzę wam dobranoc, miłych snów, trzymajcie się, do usłyszenia tego typu. Łobamy!